Nie dalej jak wczoraj zrobiłem materiał, w którym przytoczyłem przemówienie prezydenta Dudy w Sejmie. Teraz się pewnie połowa z was obrazi, ale materiał ten był, moi drodzy, eksperymentem społecznym, moim prywatnym, autorskim pomysłem, żeby sprawdzić, jak Polacy przetwarzają informacje, w jaki sposób się odnoszą do informacji. No i niestety, okazuje się, że podział społeczny jest, i to na tyle już pogłębiony, że nie treść jest istotna, nie przekaz jest ważny, a osoba, która mówi. I jej partyjne konszachty. Oj, komentarzy na YouTubie i TikToków było mnóstwo. Jedni brawo, tak jest, dobrze powiedział. Inni, że to długopis. I szereg rzeczy, których nie mogę tutaj powiedzieć. Łącznie z tym, jakim ja muszę być niedouczonym i niewykształconym człowiekiem, bez tej części, która znajduje się tutaj, żeby wspierać prezydenta. No to odpowiadam. To, co powiedział Andrzej Duda w Sejmie, jest całkowitą prawdą. Wytknął to, co ten rząd robi, czyli nic. Wiemy, ile było obiecanek, wiemy, ile było konkretów, całe 100. Wiemy, ile z tego wszystkiego ujrzało światło dnia. Obecny rząd zajmuje się bzdurami. Zajmuje się faktycznie takim teatrem politycznym, społecznym, ściągając przed monitory telewizorów naprawdę rzesze ludzi, którzy nie interesują się tym, jak Polska może się rozwinąć, jak się na przykład rozwija, a tym, kto komu bardziej dowalił. Kogo tym razem prześledzą, jaką aferę ujawnią. Show, program telewizyjny. Na równi z Ukrytą Prawdą, Tańcem z Gwiazdami i innymi szmirami. A że Polacy uwielbiają show programy, to uczestniczą. I powiem wam jeszcze tak. Nawet gdyby tych słów, które powiedział Andrzej Duda, użyła pani Żukowska, czy Sławomir Mentzen, czy Hołownia, czy Kosiniak-Kamysz, ktokolwiek tych słów by użył, byłyby one prawdziwe. Moi drodzy, skupiliście się na mówiącym, a nie na treści, którą przekazał. A to właśnie treść w tym wszystkim była istotna. Jeżeli, moi kochani, do naszych głów nie dotrze pewna ważna informacja, to nie ruszymy z miejsca i Polska dalej będzie wyglądać tak, jak wygląda. Przestańmy być aktorami w ich przedstawieniu. Parę dobrych lat temu wcisnęli nam do głowy, że istnieje tylko PO i PiS. Podzielili Polskę na pół. A tak nie jest. Nie ma tylko czarne-białe. Jest wiele innych partii, wiele innych ugrupowań. I w tym momencie, mimo że jestem w Konfederacji, zostałem nazwany pisuarem, pisiorem. Zobaczcie, jakie to infantylne. Otwórzcie swoje oczka, moi drodzy. Ten człowiek Prezydent Polski, jakichkolwiek wcześniej by nie zrobił dziwnych, podejrzanych bzdur, w tym momencie powiedział prawdę. I to już nieważne jest jego pochodzenie partyjne, bo moi kochani, prawda jest pozapartyjna. Obecny rząd nie ma nic wspólnego z rozwojem naszego kraju. Obecny rząd nie ma nic wspólnego z dbaniem o swoich obywateli. Obecny rząd nie ma nic wspólnego z zapewnieniem nam bezpieczeństwa. I nie człowieka, a słów prawdy będę bronić.